Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way.
Dobra, moi drodzy, słuchajcie, jestem cała w S P F-ie, więc mogę być taką biało świecąca, ale ogólnie nie nagrywałam prawie dwa tygodnie i dzisiaj stwierdziłam, że wracam do tygodniowych y, odcinków. Nagrywałam głównie dlatego, że po prostu nie miałam jakoś ochoty. Miałam y, jeden tydzień bardzo dobry, drugi był dla mnie troszeczkę gorszy, nie miałam chęci do robienia większości rzeczy, które powinnam robić, więc po prostu pozwoliłam temu przeczekać. Teraz tak troszeczkę wracam do siebie. Dzisiaj jest pierwszy dzień szkoły po prawie miesiącu, bo miałam i ferie, i zdalne, więc zaczynamy ten tydzień. Ja się ogarniam, robię łóżko i później pójdziemy sobie zrobić śniadanko. Wafle ryżowe z jajkiem i warzywkami, cebula, pomidor, ogórek i do tego kawa. Tu jeszcze mam serek wiejski do, do zjedzenia, ale zobaczę, albo zjem tutaj, albo wezmę do domu. Wczoraj poszłam na tatuaż. Mam nowe cudo takiego motylka z napisem Trust the Process. Wczoraj się tatuowałam właśnie z Dominikiem w Gdańsku. No i na czas tego tatuażu przez chociaż cztery dni, tak minimum cztery dni nie mogę chodzić na siłownię. Ubolewam i w ogóle zapomniałam, że są takie jakby efekty uboczne robienia tych dziar. Zmniejszam ilość kalorii. Myślę, że tysiąc dziewięćset, a jak będzie ciężko, to tam będę jadła sobie dwa sto, bo czemu nie, ale troszeczkę tę ilość w tym tygodniu zmniejszam właśnie tak tysiąc dziewięćset, ale moim zdaniem on, słuchajcie, jest super. Dajcie znać, co myślicie, potem jeszcze wam pokażę dokładnie, a teraz idę jeść. Dobra, słuchajcie, ja jestem jak zwykle spóźniona. Ubrałam się, mam, mam odkryty brzuch, więc mam nadzieję, że yy, nie będzie zimno. Ale pewnie jest zimno, tylko się wydaje, bo świeci słońce. Słuchajcie, jestem już po szkole. Powiem wam, że ogólnie byłam bardzo pozytywnie nastawiona. A była masakra, w sensie strasznie, strasznie mnie to zmęczyło. Wpadłam do domu, od razu się przebrałam w dres Strongpointa, oczywiście najwygodniejszy stanik i coś czuję, że już do końca roku szkolnego będę chodziła tylko w dresach, bo było mi tak niewygodnie wysiedzieć tam w tych ciuchach, że sobie nie wyobrażacie. Nie wzięłam nic do szkoły, bo stwierdziłam, że idę tylko na cztery lekcje i że nie potrzebuję, a jednak te cztery lekcje też sprawiły, że jestem głodna, więc od razu po prostu lecimy sobie coś zjeść. Dzisiaj mam dosyć intensywny dzień. Dobra, zrobimy sobie wrapa. Mam taką tortilkę. Mam tylko tofu, więc na podstawie tofu może jeszcze dodam serek wiejski, ale nie wiem, czy to się zgra. Cooking spray. Uwielbiam.
Wyszła mi trochę sucha, więc do tego sobie zrobiłam sos z humusu i idę jeść. Będzie zawsze piję sobie kawę, więc do tego jeszcze kostka czekolady. Kostka taka trochę większa, z orzechami, ciemna czekolada, pyszna. Te powroty do szkoły są mega ciężkie. Powiem wam, że jeszcze naprawdę no tylko te dwa miesiące mnie czekają, więc e, nie jest źle. Mam nadzieję, że zdam z matmy, na pewno zdam z matmy maturę. Chcę się po prostu przejść na spacer. Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Teraz przyszedł czas, żeby pokazać wam efekty, na które myślę, że sporo osób czekało. Ja też czekałam, żeby wam je pokazać. Nie przedłużając, właśnie pokazuję wam zdjęcie z około grudnia. Robiłam to zdjęcie w grudniu i pamiętam, że bardzo nie lubiłam wtedy swojego ciała. Jak wiecie, w styczniu zaczęłam serię takich tygodni odchudzania. Były wzloty i upadki spowodowane głównie tym, że przez rozpoczęcie chodzenia na siłownię wpadłam w taką bardziej rekompozycję, czyli że zmieszała mi się tkanka tłuszczowa, a wzrastała tkanka mięśniowa, przez co waga mi nie spadała. Trochę testowałam z kaloriami, jadłam tysiąc dziewięćset, ale to było dla mnie za mało, jadłam dwa, dwa, dwa sto. Potem jak usłyszałam o rekompozycji, to próbowałam dwa dwieście. Teraz wiem, że optymalna liczba kalorii moich na, na, mój, na moim deficycie to jest dwa tysiące sto. Teraz pokazuję Wam zdjęcie, filmik właściwie, który zrobiłam e, ostatnio, chyba dwa albo tydzień temu. Nie wiem jak Wy, ale ja uważam, że tutaj jest bardzo duża różnica. Na pewno różnica jest duża w pośladkach, w samym tym, jak to ciało jest bardziej jędrne. Po prostu widać, że ta sylwetka jest zdrowsza, jest silniejsza moim zdaniem. Ja też się czuję o wiele lepiej i silniej. Teraz jestem zadowolona z tego, jak moje ciało wygląda. Jedynie jeszcze chcę zredukować, ponieważ uda są moją taką partią, która jest dosyć uciążliwa i schodzi mi na samym końcu. Jeszcze trochę redukuję, ale wzrasta mi bardzo mocno siła na treningu siłowym. Zresztą pokażę Wam TikToka z moim progresem. Jak widzicie, zaczynałam od bardzo niskich ciężarów i dla mnie to była już masakra, a teraz bardzo dużo już kilogramów podnoszę. No nie chcę zapeszać, ale na dniach będę sobie robiła maks na siłowni i myślę, że tych kilogramów będzie coraz, coraz więcej. Co do redukcji i co do e, odchudzania, słuchajcie, mam dla Was super info. Jest to coś, nad czym bardzo długo pracowałam, mianowicie jadłospis redukcyjny tysiąc osiemset kilokalorii plus A B C zdrowego odżywiania. Jest to produkt, który będzie dla Was idealny, jeżeli chcecie schudnąć i zbudować zdrowe nawyki żywieniowe. W dziewięćdziesięciu procentach przypadkach wygląda to tak, że kupujecie jadłospis u dietetyka, on Wam rozpisuje dietę i tak naprawdę kończycie być na tej diecie i potem nie wiecie co dalej. Ja tak miałam. Schudłam jedenaście kilo za pomocą dietetyka, a kiedy skończyła się nasza współpraca, to znowu przytyłam, bo po prostu nie wiedziałam, co ja powinnam robić. Wiedziałam tylko, ile kalorii mam jeść, ale nie wiedziałam nic o makroskładnikach, o regeneracji, o suplementacji, o tym, jakie są dobre, jakie są złe kalorie. To wszystko jest w moim e-booku A B C zdrowego odżywiania. Ten e-book został sprzedawany przeze mnie już rok temu i opinie były bardzo pozytywne. W tym roku jest wydanie nowe, lepsze, rozmaicone bardziej graficznie. Musicie mi dać tylko trochę czasu, bo jestem właśnie podczas zakładania własnej firmy, Żeby to, to wszystko odbywało się e, legitnie, muszę popracować nad stroną, nad stroną internetową, bo chcę po prostu, żeby to, to było dla Was wszystko ładnie graficznie zrobione. E-book to jest tysiąc osiemset pięćdziesiąt kilokalorii, zawiera czternaście dni pysznej, zdrowej diety. Wszystko jest w stu procentach dobrze i prawidłowo zbilansowane. Jest to dieta bardzo, bardzo odżywcza, bardzo prosta i szybka. Jeżeli nie jecie mięsa, to nie ma problemu. Głównym zamiennikiem jest tofu i nie ma tam nic, czego byście nie mogli dodać zamiast mięsa, więc myślę, że tutaj nie będzie problemu. Jadłospis bardzo różni się od innych tym, że jest urozmaicony. Tam się znajduje aż pięćdziesiąt sześć różnych przepisów, czyli to nie jest tak, że jecie codziennie to samo na śniadanie albo co, nie wiem, trzy dni to samo, bo to jest pięćdziesiąt sześć różnych przepisów. No więc nawet jeżeli jecie więcej lub mniej niż tysiąc osiemset kalorii, albo po prostu nie odpowiada Wam forma jadłospisu, to możecie sobie po prostu go zakupić dla samych przepisów, bo jest ich tam aż pięćdziesiąt sześć, więc myślę, że to całkiem, całkiem sporo. Nie jest on wymagający czasowo, ani pieniężnie, ani składnikowo powiedzmy. Tak naprawdę większość dań jest tam do dwudziestu minut maksymalnie robiona. Zresztą sami wiecie, że ja w tygodniach odchudzania mam bardzo mało czasu i naprawdę robię w biegu te wszystkie jedzenia, a nadal jem pyszne rzeczy, więc jak widzicie, da się, naprawdę się da. Zawiera cztery posiłki i słuchajcie, coś, co jest ogromnym plusem tego jadłospisu, to jest forma graficzna, którą właśnie Wam pokazuję. To nie jest zwykła tabelka, gdzie po prostu macie napisane kanapka z masłem i serem i gramaturę oraz kalorie. To jest w takiej formie e-bookowej, żebyście mogli to za każdym razem mieć ze sobą i żeby to było dla Was jak najbardziej przystępne. Poza tym jest to bardzo motywujące, bo macie podziały na różne dni. Ka- pod koniec każdego dnia macie napisane, ile dni już się Wam udało osiągnąć i jaki procent jadłospisu już zaliczyliście. Macie zawsze hasło motywacyjne ode mnie. Głównym moim celem, kiedy stwarzałam ten jadłospis, a nad nim pracowałam, było to, żeby po prostu ktoś budził się i myślał sobie, że o nie, Boże, dzisiaj muszę znowu się odchudzać, tylko okej, super, zobaczmy, co mamy dzisiaj w jadłospisie. Co do więcej, większości szczegółów, czyli kiedy jest dokładna premiera jadłospisu oraz jaka jest jego cena, na razie więcej nie zdradzam. Powiem Wam tylko, że cena w porównywaniu do rynku będzie naprawdę mm, o wiele, wiele niższa niż te rynkowe, które są tak w przedziałach od stu złotych wzwyż, więc myślę, że nie będziecie musieli się przejmować, że Was nie stać na jadłospis. Śledźcie po prostu na bieżąco. Na dniach będzie wydana darmowa próbka do pobrania, taki darmowy dzień próbny, więc e, czekajcie. Dodatkowo planuję dużą promocję na start jadłospisu oraz darmowe dodatki w formie e-booka, e, letnie śniadania, więc e, będzie się działo. Ja jestem strasznie tym pochłonięta, strasznie dużo pracy, ale mam nadzieję, że będzie, będzie warto. Dajcie znać, czy jesteście zainteresowani kupnem, a teraz lecimy z resztą odcinka. Witam Was wszystkich. Dzisiaj e, robimy sobie razem śniadanie. Mamy środę, zostałam dzisiaj w domu, e, żeby ogarnąć kilka spraw i się pouczyć. Od rana się uczę matematyki, ale mamy już dwunastą, więc robimy śniadanko. Ja wyglądam jak typowa matka Polka w tym tym. Zresztą to jest mojej mamy. O, jeszcze tylko tak? Dziś wlatuje na śniadanie owsianka pieczona, pieczona owsianka z, postaramy się, dużą ilością białka. Otworzyłam sobie już skyr.
Get enough. Question mark Mystery leave them wanting for more. Caught me at first sight. I know that I could be the one to change your life. Worse or for better.
Uważa, że pieczone owsianki zajmują długo czasu. Też bierzesz, blendujesz i tak naprawdę to, że to już siedzi w piekarniku, ci nie obchodzi. Możesz się w tym czasie ogarnąć do pracy, robić cokolwiek, po prostu cokolwiek. A jakby masz owsiankę upieczoną, pyszną jako ciasto. Cudo! Dodam sobie jeszcze tutaj y, te malinki. Słuchajcie, mamy nasze cudo. Opadło już trochę, bo mm, od razu otworzyłam piekarnik. Jeszcze tylko i wyłącznie odrobinkę masła orzechowego. I moje cudeńko, czyli fit dżemik. Nie wiem czemu, ale trzymam to masło w lodówce, przez co potem jest takie zastygłe totalnie, totalnie bez sensu. Dżemik. To jest wielkie, objętościowe, sycące, ciepłe i słodkie, a w dodatku, w dodatku kalorycznie nie wychodzi źle. No przecież to jest jak takie ciacho po prostu by ktoś jadł. Kocham. Teraz e, skończyłam się uczyć, jeszcze dzisiaj czekają mnie korepetycje. Miałam też rozmowę z księgową odnośnie działalności gospodarczej, bo nie wiem, czy już wspominałam, ale pracuję nad e, po prostu nad, nad jadłospisem. E, zresztą nie będę zdradzała Wam dużo, bo, bo więcej e, wkrótce, ale bardzo dużo ostatnio czasu na to poświęcam.
Słuchajcie, jest cudowna pogoda. Tak czuję wiosnę. Drugi.
Udało się zrobić prawie cztery kilometry, trzy przecinek osiem w pięćdziesiąt minut spokojnym, bardzo spokojnym tempem. osiem tysięcy kroków, więc jeszcze tak trzy tysiące sobie zrobię. Wieczorem pójdę na spacer i się porozciągam. Wróciłam z korepetycji, miałam teraz spotkania, które właśnie skończyłam i robię sobie obiad. Słuchajcie, ja dzisiaj jadłam tylko to śniadanie, które rano robiliśmy sobie razem, ale patrzcie, co teraz pysznego mam. Makaron z brokułami oraz y, tofu. Zaraz jeszcze sobie dodamy coś, żeby było bardziej kremowe. Mi wyszedł idealnie. Mm. Więc zrobimy po prostu sos z humusu, trochę humusu z wodą i będzie git. Może jeszcze nawet trochę sosu sojowego dodamy? Coś pokombinujemy. I tak się finalnie prezentuje mój obiad. Dodałam trochę humusu, sosu sojowego i jeszcze na górę trochę słonecznika. Słuchajcie, wygląda pysznie. Idę jeść. Byłam na kolejnym spacerze. Właśnie tak, i byłam u babci po mleko, e, bo będę robiła sobie budyń. Byłam na spacerze, mam dwanaście tysięcy sześćset kroków, więc słuchajcie, całkiem spoko. Starałam się i, i wyszło te dwanaście, pewnie będzie trzynaście, bo tu wiadomo, jeszcze chodzę, ogarniam. Jeszcze muszę usiąść do jadłospisów, dzisiaj graficzne aspekty poprawiać. A teraz robię sobie ostatni posiłek na ten dzień, budyń proteinowy z K F D. Mam ochotę właśnie na coś takiego leciutkiego i muszę nabić e, białko, więc skyr i ten budyń i, i będzie całkiem okej. I tak nie wyjdzie sto pięćdziesiąt. Piękny jest ten tatuaż. Co sądzicie? Super jest.
Kurde, nie wiem, ile to jest jedna trzecia. I teraz budyń, trzy miarki około. Ostatnio tak kocham skryż, nie wiem o co chodzi, ale jem je codziennie i po prostu mam taką ochotę, że już nie zdążyłam i otworzyłam. Ja naprawdę je kocham. Dodam sobie jeszcze trochę odżywki białkowej. Yy, proszę nie mieć żadnych tych do mojej stylówy, ale tatuaż po prostu, dlatego tak w tą bluzę musiałam na chwilę ściągnąć. Uwaga. Mamy budyń. Tego skyru trochę. Masło migdałowe. Dzisiaj w ogóle też robiłam zamówienie na K F D. Uwaga. Tak się prezentuje całość. Bierzemy trochę masła. Wszystko mam tu. Gorący budyń. Taki czas, że mi te budynie nie smakowały. Nie mam pojęcia czemu. Teraz jest pyszne. Mamy dwudziestą drugą dwadzieścia. Mika już tu śpi. Spójrzcie, jaki piesek mój piękny. Zmęczona już po całym dniu. Była na długich spacerkach i jest zmęczona. Raczej już do laptopa dzisiaj nie siadam, bo dosyć długo przy nim siedziałam. Powiem wam, że jestem całkiem dumna z siebie. Bardzo dużo się dzisiaj uczyłam, byłam na korepetycjach i ogarnęłam sporo tego jadłospisu. Teraz jeszcze się porozciągam, nie chce mi się, ale wiem, że moje ciało tego potrzebuje, szczególnie jak dzisiaj tak dużo siedziałam. Bo tak mi się nie chce. Ale mi się nawet nie chce brać prysznica. <laughs> Nie chce mi się w ogóle, ale wiem, jak bardzo moje ciało tego potrzebuje, więc... Jezus, tak, zdecydowanie tego potrzebuję. Ja lecę spać i widzimy się jutro, czyli w czwartek. Nie ukrywam, że ostatnio mam trochę gorszy humor. Nie wiem, czy to przez to, co się dzieje na świecie, bo to też mnie przytłacza, ale ogólnie jakoś tak ostatnio gorszy czas, więc po prostu jestem dla siebie wyrozumiała i, i czekam, aż to przeminie. To trzymajcie się. Witam was wszystkich, moi drodzy, mamy dzisiaj czwartek. Kolejny poranek, kolejne cudowne śniadanko, które właśnie sobie przyniosłam, zaraz wam pokażę. Całkiem się wyspałam. Oczywiście woda. Że na tym świecie są jeszcze ludzie, którzy mają dostęp do wody i jej nie piją. Tyle ludzi cierpi na świecie, bo nie mają dostępu do czystej, zdrowej wody, którą mogą pić, często się nią zatruwają. A wiadomo, że picie wody jest ważne i serio ktoś ma dostęp do wody i jej nie pije. Takie cudeńko, nie, nie wiedziałam, czy jeść, bo ja przed szkołą tak trochę nie lubię, bo yy, i tak już nie mamy wcześniej godziny, mamy dziewiątą trzydzieści, ale ja wolę czasami jeść nawet o dwunastej, trzynastej śniadania. Kostkę czekolady bardzo długo nie dodawałam, bo bałam się kalorii, więc dzisiaj sobie wróciłam. Masło orzechowe, owsianka z odżywką białkową, pomarańcz oraz kawusia.
Tak się to prezentuje. A teraz musimy zjeść coś na obiad. Znowu nie mam nadal kurczaka. Mam tylko tofu. Nie wiem. Ach, trochę mi to wszystko psuje, ale jak mam to tofu, to już się jem. Coś tak pysznego do jedzenia. Nie wygląda, bo mieszałam wszystko w misce, ale jest to, słuchajcie, sałatka. Główny składnik to brokuł, dwa jajka, podsmażone tofu naturalne, ser feta i troszeczkę majonezu musiałam dodać, żeby było bardziej takie kremowe. Cudo! Jak widzicie, jestem już po prysznicu gotowa do spania. Słuchajcie, po obiedzie pojechałam na zakupy i ogólnie dzisiaj, nie wiem, czy mi się zbliżają kobiece dni, chyba tak, ale dzisiaj miałam taką ochotę na coś słodkiego, yy, że po prostu... O! Pokusiłam się na masło orzechowe proteinowe salted caramel z protein, z Go On, Sante Go On, coś takiego chyba. Zresztą wam teraz pokazuję. No i ono było takie pyszne, że ja zaczęłam jeść łyżką, ale słuchajcie, tego miałam ochotę właśnie, żeby sobie coś tak pojeść łyżką. Wszystko wliczyłam i po prostu się zmieściłam, a mm, po prostu bałam się, jak to jadłam, że wtedy nie starczy mi na posiłek i będę głodna, a się okazało, że tak się najadłam tym proteinowym masłem orzechowym e, i zaspokoiło to moją ochotę na słodycze, więc jest super. As always przypominam o wodzie. Jeszcze biorę ostatnie suple na dzisiaj, omega trzy z K F D. Kreatynę w tym tygodniu przestałam brać, przez to, że nie chodzę na tą siłkę, bo trochę się bałam jej działania podczas niechodzenia na siłownię, tak z taką tygodniową nagłą przerwą, więc odstawiłam, ale w sumie muszę jutro o tym poczytać. W tym tygodniu właśnie wróciłam do tej szkoły i powiem wam, że masakra, bo bardzo mi odpowiada mój styl żywienia, kiedy nie chodzę do szkoły. Chodzi skóra, więc w sumie to już taki chyba jeden z ostatnich etapów gojenia. Cieszę się i jutro możliwe bardzo, że idziemy na siłownię.